486. Wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 994, wycielenie 25 luty, 25 marzec. Tak. 986, wycielenie 25 luty, 25 marzec. 489, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 689, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 938, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień.
217.
Wycielenie 25 luty, 25 marzec. 946, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień.
065. 065.
25 marzec, 25 kwiecień. 127, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 975, wycielenie 25 luty, 25 marzec. 664, wycielenie 25 luty, 25 marzec. 34, wycielenie 25 marca, 25 kwietnia.
134.
416, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 148, wycielenie 25 luty, 25 marzec. 42, wycielenie 25 marca, 25 kwietnia.
442.
Była. 954, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 692, 25 luty, 25 marzec, wycielenie.
I to papierów nie mają, tak?
982, 25 marzec, 25 kwiecień. 948, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 656, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 936, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień. 242, wycielenie 25 marzec, 25 kwiecień.
Kręć.
252, 25 marzec, 25 kwiecień. 72 i 695. Kręcisz ją?
Mhm.
872, 25 marzec, 25 kwiecień. 695. 695, 25 luty, 25 marzec, wycielenie.